Cześć wszystkim. Tak jak ostatnio wspominałem w poprzednim filmie, doczekaliśmy się Apex Areny w wersji nieśmiertelnej. To znaczy jest to bitwa trzech marszów na trzy marsze dwóch graczy. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to takiego raportu bitewnego, aby po walce sprawdzić, które rzeczy zawiodły. Wiadomo, że jest to bitwa stylów bohaterów, więc za każdym razem, jeżeli dobrze zbudujemy nasze marsze, będziemy mieli tutaj walkę Resilience kontra Control, Control kontra Berserk, czy Berserk kontra Resilience. W ten sposób można wygrywać bitwy z silniejszymi rywalami, które zdawałoby się powinniśmy przegrać, jeżeli jedynym wskaźnikiem byłby tylko Battle Power, czyli siła marszu. Na szczęście tak nie jest i mamy ten trójkąt stylów, które się wzajemnie zwalczają i dlatego bardzo ważne jest, aby, mówiłem o tym już wcześniej, aby stworzyć sobie dwa grywalne marsze. Obojętnie, który styl gry wybierzecie, czy będzie to Control, Resilience czy Berserker, wybierzcie i rozwijajcie dwa style, które wzajemnie będą się kontrować. To znaczy możecie wybrać Berserkera i Control, możecie wybrać Resilience i Control, możecie wybrać Berserkera i Resilience. Możecie wybrać Control i Resilience, tak jak ja. Trzeci marsz zawsze będzie słabszy. W Apex Immortal Arena wystarczy wygrać dwie z trzech walk i póki obecnie trwa jeszcze wydarzenie Maigo i niektórzy gracze mogą posiadać aż trzy behemoty, więc te mecze będą dużo trudniejsze. Naszym głównym zadaniem jest skupić się na dwóch marszach i skontrować je. To znaczy, ustawiając swoje marsze pod marsze rywala, patrzymy, którzy bohaterowie odpowiadają za jakie style. Na przykład mamy tutaj pierwszy marsz Berserker, który przegrałem, ale drugi marsz, mimo że był słabszy, mój kontrol był słabszy niż Berserker Black Eagle, to jednak wygrał. Dlaczego? Bo Black Eagle nie posiadał Tempestu Rising Valor, który skontrowałby mój kontrol. Więc biorąc pod uwagę ten trójkąt wzajemnego zwalczania się, kontrol bije Berserker i dlatego mimo tego, że mój marsz był słabszy, wygrał. Co zobaczymy teraz. Umiejętności styli, umiejętności bohaterów danych styli kontrują się wzajemnie, bo było takie pytanie na, pod jednym wideo, co one dają w ogóle te style. No to style w dużym uproszczeniu Działają w ten sposób, że Control ma ogromną siłę mocy na obrażenia, które są zadawanie, zadawane w czasie. Przez co Resilience, który jest oparty na obronie, jest w stanie jakby odrodzić się i zadać obrażenia i zadać obrażenia kontrolowi. Z kolei Berserker jest bardzo potężnym stylem, który potrzebuje jednak czasu, żeby zgromadzić e, energię obrażeń w czasie iluś tam tur i uderzyć. Dlatego kontruje Resilience, bo Resilience nie ma czasu, żeby się odrodzić. Dlatego używając tylko właśnie tych informacji jesteśmy w stanie wygrać z marszami, które teoretycznie wydają się silniejsze niż nasze marsze. Jak powiedział jednak ktoś bardzo mądry odnośnie State of Survival, Immortal Arena to taka prowokacja dla mózgu, żeby gracze wydali więcej i więcej, żeby byli silniejsi i silniejsi, żeby skupili się na inwestowaniu pieniędzy chociażby w potężniejszy trzeci marsz, żeby złapać wyższy poziom. I tutaj jakby nie ma miejsca dla wszystkich graczy, żeby byli w topce, ścisłej topce. Każdego gracza przy użyciu odpowiednich bohaterów i Tempest Arms jesteśmy w stanie pokonać. Więc osobiście uważam, że nie ma potrzeby, aby skupiać się teraz na rozbudowie trzeciego marszu. Zróbcie, tak jak radziłem wcześniej, dwa marsze, które są obecnie grywalne, bo podczas walki e, o, w bitwie o rezerwuar i tak mamy dwa potężne marsze z behemotami, trzeci jest słabszy. Chciałbym, żebyście jeszcze zwrócili uwagę pokrótce na nagrody. One są czasowe, mają czas piętnastu dni. To znaczy, że możemy się spodziewać, że w jednym tygodniu będziemy mieli Apex Arena, w drugim tygodniu będziemy mieli Immortal Arena. Także zawsze będzie czas, żeby jeszcze poćwiczyć to wydarzenie. I jak Wam się ono podoba? Mi? Bardzo. Do zobaczenia. Cześć.